We managed to swipe a truck from the Jerrys. Should be a little safer to travel this way.
Dziś zajmiemy się grą Mortyr trzy. Wcielamy się w tytułowego Mortyra i polujemy na Niemców, którzy podczas drugiej wojny światowej zajmują Polskę. Choć działamy jako Polak, a i Polacy zlecają nam zadania, to i tak słyszymy angielskie głosy. Teraz oglądacie pierwszą scenkę z gry. Jadąc ciężarówką widzimy pierwsze tutoriale, aby po chwili akcja się rozkręciła i aby gra próbowała przypominać Call of Duty. Skutki próby są widoczne. Można by powiedzieć, że gra ma w sobie troszeczkę z horroru. Jednak tutaj mniej chodzi o horror w sensie graficznym. Obecnie akcje dywersyjne prezentują się bardzo słabo. Nie będę tu jednak za grafikę tak zjeżdżał tej gry, tym bardziej, że premierę miała dwa lata temu. Ale i... i wtedy nie powalała. Przejdźmy do strzelaniny. Głównie poruszamy się sami, nie ma więc okazji do wydawania rozkazów kompanom. Nasz bohater to twardziel jakich mało, dlatego też rozwalenie go do prostych rzeczy nie należy. Niemcy też tu są mocni, potrafią wytrzymać ładną serię z karabinu czy dwa, trzy headshoty ze snajperki. Bronie nie mają nazw, to jednak nie przeszkadza, bo poznajemy takie kultowe giwery jak na przykład Sten. Czasami przydaje się krycie za różnymi osłonami. Każdy też wie, że kiedyś meble były dużo trwalsze niż obecne. I tu jest to też podkreślone. Otóż na przykład drewniany stolik pozostanie nienaruszony po wybuchu granatu znajdującego się pod meblem. Za to granaty i wybuchowe beczki dobrze działają na Niemców, powalając ich na ziemię. Gra jest krótka, poziomu jest kilka. Tutaj na przykład musimy bronić Warszawy. Początek nie zapowiada nic ciekawego, bo nie jest to zbyt ekscytująca gra. Ale później robi się trochę lepiej, bo można postrzelać z karabinu. Inne misje? Standard. Wysadzenie pociągu, wysadzenie czołgów. Nic specjalnie ciekawego.
Damn! The bridge is too well guarded.
Gra jest bardzo liniowa.
I'll have to find another way.
Choćby tu, bohater mówi, że musi iść inną drogą, bo druga jest zajęta przez siły wroga, w związku z czym trudno będzie się tędy przebić. Zobaczmy. Facet miał rację. Sprawdźmy, czy uda się to zrobić, ale z pomocą kodu na nieśmiertelność. Jak się okazuje, i z God modem można zginąć. Są też atrakcje. Przykładowo, strzelanie do samolotów ze specjalnego karabinu. Strzelanie do czołgów ze specjalnego działka. Wchodzenie po drabinie. Oraz bardzo szybka i dynamiczna walka wręcz.
Find another path. Here I'm exposed to enemy fire.
Są też bugi. Tutaj mamy przykład z Niemcem, który w jakiś cudowny sposób wypadł w połowie z bunkra. I Niemca też tego nie da się pokonać, nawet po wywaleniu całego magazynka. Pomimo licznych wad, w Mortyr trzy akcje dywersyjne da się grać.
Oh, yes! Beautiful fireworks!
Niewielnym graczom spodoba się zarówno gra, jak i jej cena. C I T Interactive może i wypuściło dwa lata temu kolejny średniak, ale za bardzo przyzwoitą cenę. Niecałe dwadzieścia złotych możesz zapłacić, jeżeli naprawdę nie masz w co grać.